Takie w sumie najmocniejsze duo na start. A, najmocniejsze, najsłabsze w sumie teraz. Yy, raczej, że nie. Spierdalaj. To co waitingujemy, to ja wskoczę, nie?
Czemu wziął Kylo?
Co?
Czemu wziął Kylo?
Na kogo mam wziąć, kurwa?
No ale miałem wziąć.
Co nim zrobił, kurwa? No, nie pchaj mnie. <laughs> Spierdalaj. Jeszcze kurwa stąd zaraz padnę.
Dajcie mi zrobić swoje.
Ty może cię stąd wypnę? Nie. Kurwa, sam się stąd wyjebie zaraz.
Ale debil, kurwa, no nie mogę z tym.
Wal! Strzelaj, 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 strzelaj.
No super, gdzie mam strzelać?
No w niego, kurwa, blasterem!
Jak ja leciałem wtedy?
Ja pier... No fajne umiejętności, kurwa, nic nie działa, fajnie! No, ty widzisz, kurwa, co tu się dzieje? Kurwa, trzy razy odpalałem... Dobra, walnij, są debilami jebanymi.
Czekaj, nie mogę.
Aha, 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 on sobie jakieś gówno wszedł i nie mogłem go pić, fajnie. Dobra, rozjebany. Ale trzy razy przeciągnięcie użyłem, nic nie zadziałało, kurwa. Fajne serwery, fajne. Zajebiste, kurwa, po prostu. Aha, nic mu to nie zrobiło, fajnie, w chuj. No, ja pierdolę, za gówno gra, kurwa. I on ma cały czas tą tarczę, widzisz?
Widzę.
Co do chuja tu się odpie... A, i chuj. Co to jest, kurwa? Ja pierdolę, weź.
jeden v jeden.
Kogo bierzesz?
Pala pytana.
O ja pierdolę.
Jest or no jeden v jeden. <laughs> Co za debil.
Co za podludzie. Thunderbolt. To teraz się kurwa mocno trzyma, jakby był ob jakiś obewun, nie? No, jeszcze te szybkie uderzenia Luka, pozdrawiam, kurwa. Dobra, może, że tak powiem, skupię na sobie i gniew. <laughs> Chuj, że Jedi nie powinni mieć czegoś takiego. O, wypierdalaj, wypierdalaj, wypierdalaj.
Aha. <laughs>
<laughs> Ale jak ty tepło, kurwa, what the fuck?
Idę tak trochę.
No, kurwa, mnie odpychasz, no to nie lubię. Wypierdalaj. Plepsie. Daj tego. No to kurwa, oczywiście, że tak. Jebany plebs. Ten drugi frajer idzie. Uważaj. Fajne kurwa przecinki. Jebane. A, H P mi zabra w czasie kurwa tego gówna. Nie no, zajebiście po prostu. O, dostałem Mightyka. Spierdalaj. Nic, nic ci nie, nie pomogę teraz.
Kurwa, o dobrze.
No. Sobie. Spierdalaj, plepsie. No kurwa, on mi więcej H P jeszcze zabrał, no ta. O, dobre zdolności. Ale mi wyjebał H P, fajnie, balans. O, przez tar, przez kurwa blok, no. Zajebista gra.
Dobra, rozjeba... Wypier... Aha. No ale kurwa, jaki ten serwer ma jebane bugi, ty to widzisz? Ja pierdolę, weź.
No widzę, no bo kurwa gramy na amerykańskim.
No tak, ale kurwa bez przesady do chuja. Powinno być sto trzydzieści pingu jest do chuja.
A, no zajebiście.
Fajna, fajna gra.
Tak? Ja mam sto siedem.
No i nie powinno lagować, bo do dwustu kurwa się... Ba, nawet do ponad dwustu się płynnie gra niby. Znaczy da się grać ogólnie niby jakoś tam. A to ja o War Thunderze przy dwustu pinga mogę grać, a tu nie idzie kurwa? Się wszystko musi jebać?
Ja miałem czasami za duży ping w War Thunderze, to kurwa tak mi śmiesznie samolocik skręcał.
Hmm, też takie tepy kurwa były, nie?
No, kurwa.
Ty, a nie wyjeb się na parę tak, żeby zdechnąć może, co?
Czemu?
Bo, bo nie chce mi się samemu jebać z dwoma debilami. Czekaj. No, nikogo nie ma, zajebiście. Co oni robią? Debil. Nie mam duszenia. O, dosta dostali z miecza.
No to kurwa było.
Uważaj. No spierdalaj, cioto. Uważaj, uważaj. No kurwa, oczywiście jak w lesie jebanym. Obsranym gównem, kurwa. Te tepy, kurwa. No, te duszenie, kurwa, zbagowane, no ta. Gin śmieciu, jebany, kurwa, w końcu. Ile się, kurwa, można blokować? No, a jedna ciota już wyszła. No i chuj.
Takie. W tej grze kurwa nie można zagrać pod rząd kilku kurwa tych, bo zaraz coś wyjdzie i chuj.
No. Jak ktoś nie wychodzi, to z reguły są jakieś niedojeby, nie? Albo boty.
No.
Jak, jak, jak tam parę razy było.
No.